Cześć YouTube! Dzisiaj gapimy się na Rzym. Zobaczycie, że wszyscy ludzie jak... jak how to say that? Uh... Witajcie w kolejnym odcinku serii Pogapmy się na ludzi, w której po prostu przyglądamy się przechodniom na ulicach różnych miast. Tym razem edycja rzymska. W Rzymie mieszka ponad dwa miliony sześćset tysięcy osób, z czego dziesięć procent to cudzoziemcy, co jest raczej zaskakująco małą liczbą, jeśli mówimy o mieście, do którego podobno prowadzą wszystkie drogi. Zaprowadziły tu one głównie Romów, Ukraińców, Albańczyków i Polaków. Z nieeuropejskiej części świata imigrowali tu Filipińczycy, obywatele Bangladeszu, Peruwiańczycy i Chińczycy. To jednak nie wyczerpuje pojemności miasta, rocznie przyjeżdża do Rzymu prawie czternaście milionów turystów. Bardzo barwnych turystów.
I am everyday people. I am everyday.
All day, every damn day, too much work and not enough play. All day, every damn day, trapped in a pattern to manage the dismay. All day, every damn day, too much work and not enough play. All day, every damn day, trapped in a pattern to manage the dismay. All day, every damn day, too much work and not enough play. All day, every damn day, trapped in a pattern to manage the dismay. All day, every damn day, too much work and not enough play. All day, every damn day, trapped in a pattern to manage the dismay.
Cześć YouTube, dzisiaj gapimy się na Rzym. Okay, one more. Cześć YouTube, dzisiaj się... Cześć YouTube, dzisiaj się gapi... Cześć YouTube, dzisiaj gapimy się na Rzym. Zobaczycie, że nie ma... Okay, last, last time and I'm done. Okay, that was the last one. Cześć YouTube, dzisiaj... Dwa.